Ale healer jest kozak, więc przeżyje.
Ta, healer kurwa na telefonie pisze zamiast leczyć.
Na telefonie gra.
Tak
Wy- a wyskocz tak.
Jak na dole? Jak ja jestem w środku.
Na dole.
On już w
To wyjdź.
A poczekaj na suma, poczekaj na suma.
środku jest.
Co się dzieje?
Co tu się dzieje, zalatywacz?
<laughs>
Co, co tu się dzieje?
Chodźcie go stronę, gdzie wy jesteście? Jesteście w środku?
O, zalatywacz w sumie jest w środku.
No ja jestem w środku.
Czy wiem, że on tam skoczył.
O! O kurwa, nie jest dobrze, bo tam...
Co tu się wydarzyło?
Nie ma was w środku, no.
Co się tam dzieje?
Ty wiecie w ogóle, gdzie ten Nadjaon jest?
Nie. Nie wiem.
A
Wiecie, że jesteście w środku, to nikogo nie ma.
co to było? Czemu ty, Czemu ty byłeś?
No bo ja byłem w środku, ale wyszedłem. bo na dole.
Wyjdź, wyjdź, wyjdź.
O, tu jest moje ciało.
Czemu twoja kamera była, została, a postać pobiegła dalej?
To wyjdź, nie
Co to było w ogóle?
I'm out. Rzeczy.
Dlaczego jestem...
Nie, ja World Questy wolę robić.
No nie mogę, no zaraz wyjebię to.
To się zobacz, ile Celix dipsy robi, to jest szok. Zaskoczy, jak ktoś chce. Polecam.
Zamknij łeb. Tyle fuj.
Da się? Limit
Da się.
No da się zamknąć łeb.
Jezu, co...
Dobra, Dero zrobił pula życia.
<laughs> Kurwa, mam to nadzieję, że to kurwa nagrywasz, nie?
Nie.
Bo...
Nagrane.
No i dobra.
Wow, klikałeś
A na bossa masz odpałki.
Mam. Jak ja się... E, Przybliżenie teraz na filmiku proszę, na e, skadę, jak jestem pierwszy. Dzik, nie mogę. Proszę, lecz, bo mam ruta w gównie na ziemi. Nie mogę, no.
Cloaka.
H S A użyłeś?
Ale to zaraz się wy H S-uje pewnie.
Many nie mam.
No, to jakaś nowość?
To nic, to nic nowego.
Bandaże, bandaże, bandaże.
Jedzenia też miałem na manę już, skończyło się.
Ja resnę, a ty będziesz... A ty je.
Nie mam co jeść.
No uważaj, no ja ci więcej nie dam.
<laughs> No to czekamy.
Jak usiądziesz, to się szybciej zregeneruje.
Dobra, patrzcie, tak to się robi.
Właśnie siedzę. O, dziękuję.
Już taka nie dostaniesz, jak zżarłeś dwadzieścia żarcia?
dziesięć pan dał, nie dwadzieścia.
On siada i wstaje od razu.
<laughs> Nieprawda to jest akurat.
Kurwa.
O,
Nie,
To Czemu on bossa?
ale tam podjazd.
No bo stawił kurwa to do,
nie, nie.
Daj, daj.
tele, do teleportowania, no to se użyłem, no.
Co ten boss robi poza Adem?
No.
Patrz do tyłu najpierw. Tak do tyłu patrz.
No tylko Ada spawni, tak naprawdę i musisz na to bimy uważać, co się kręcą wokół platformy.
Czemu ja-
Kurwa.
A, a od razu zbić.
Kurwa.
Nie trzeba, killer wyleczy.
Chyba nie ten. Jak on na drzewie nie może wyleczyć.
Ja, ja też
Patrz, patrz za plecy. Czy ja tam
Po prostu jest mega.
Ja nie grałem w ogóle drzewa. Jest useless drzewo.
Drzewo jest useless rzeczywiście, ale to... To Celix gra, więc nie ma się co dziwić.
No, myślę, że myśli pan, że ja wiem, co jest useful?
Ja też nie wiem, co jest useful, ale drzewo zawsze było useless według mnie.
To otwiera pan poradnik Nexusa. Nie, drzewo jest dobre na rajdy.
Trzeba było e, poradnik na W V E i tyle.
Mam zrobić teraz, nie wiem.
No.
Nie.
Ej, a podejdzie ktoś, że Shadow stepował? Bo obawiam
No stoję przecież.
Biegi naokoło.
Bijcie tego Ada. O, kurwa. Ja
Uważaj na moby.
Kurwa. No.
zjebałem.
Po drodze.
Ale zawsze stoisz...
Dobra, jeszcze raz.
Zawsze stoisz z prawej strony, jak stoisz tutaj.
Ale ten ad był wielki, Jezu Chryste.
Tak, książkę na talenty.
Proponuję fokus tego Ada, bo to jest jakieś ścierwo gówniane.
Mam książeczkę na talenty.
Jak stoisz tak jak stoisz z tej strony, to musisz stać po prostu przed tym, przy środku.
Celix się już rozkręca.
Dawaj książkę na talenty.
No wiem, co.
Widziałem, jak robił Celix trzy koła w jednym momencie, więc wiem, że teraz też wyleczy.
Ma ktoś naprawę? Ma ktoś naprawę? Nie.
Nie ma.
Macie kowadło. A w ogóle Daro jest kretynem, bo pulnął bossa, jak nikt gotowy nie był.
Chuj nam takie kurwa.
No, ale ja już powiedziałem, co się stało. Po co stawiasz ten portal, jak wiesz, że tam boss jest?
No żeby użyć na bossie.
Kurwa, no, no bo se klik, no jest to se klikłem, no. Kurwa, no. Stawiasz portal i się dziwisz, że ktoś używa. Ciesz się, że ktoś używa twoich
Zupełnie,
Jest to klikłem.
Przekliknę i polecę prosto.
Co talent zmienił.
Czyli się nie dało, bo wstawiali
Idę talent. Ja dostałem w tamtym nic i w tym też nic nie dostałem.
Tu jest boss od razu? Co on? A, moby są.
Głupoty.
Te moby trzeba
Nie zasłużyłeś, bo jak nie leczyłeś, to kurwa nie dostajesz.
Argument.
Jezus, a ja jakoś kurwa w poprzednim dungeonie dostałem dwa itemy, a chuja robię, no. To ten system nie działa, o którym
To prawda.
To
Prawda.
mówisz.
nieprawda, bo duchy zabijałeś.
<laughs> No dobra, to było moje specjalne zadanie.
Kurwica.
Specjalne to coś innego.
Miałeś M V P.
I Celix.
No dostał
Weź to oddaj komuś, kto umie tego używać, bo to jest ważne, żeby tego używać.
Możesz w sumie iść. Next week.
Mam problemy z absorbem.
O, macie.
No to, że kurwa użył.
Dobra, trzydzieści sekund, kurwa.
Daj- daj to- Daj to Celixowi, błagam, bo my nie zabijemy ostatniego bossa, jak on to będzie miał.
Jak mam to Dobrze, ale to może zamiast krzyczeć na mnie i kurwa jak dziecko, daj, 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 to powiedz mi kurwa jak to zdjąć, no.
Debuffa sobie wyłącz.
Po prawy masz buffa na górze.
Znaczy buffa,
Jezus, znowu krzyczy kurwa, nie umie wytłumaczyć. Zaraz znowu będzie, ale duchy zabiją.
Kasuję.
Dobra, Celix ma.
<laughs> Pogromca duchów. Jak mu ktoś to edytuje?
No
No bo boli.
Za dużo rzeczy
Ale się zbejtowała.
Co tu robisz?
Ale shield, ale nice.
A, do shielda.
<laughs> Oddaj to Celiksowi, bo on nie zabijemy ostatniego bossa.
Dobrze, że był ten sygnał. Dobrze, że użył.
Dobra, odpalę se skrzydła.
No zbejtowała, no nie wiem, co ty chcesz.
Czemu
Kęzior na końcu słoik pęka jakby co, więc uważaj w nim.
<laughs> Kurwa, nie wiem, już się to już dzisiaj kurwa ósmy raz. Nie mogę, no już
A dalej, a dalej śmieszy, to jest najgorsze.
<laughs> Nie, śmieszy, to już mnie kurwa głupota tego słowa śmieszy, a nie samo słowo.
Śmieszy cię słoik czy pęka?
Obydwa.
Sick combination.
Ale to, że pęka jest najważniejsze.
<laughs> Tak, to bez tego nie ma sensu.
Pamiętam jak to kiedyś pierwszy raz oglądałem, ale się kurwa zdziwiłem wtedy, ja pierdolę naprawdę.
Wygląda tak jak na zdjęciu?
Ja... Mi zastanawia, co on mówił w szpitalu, jak poszedł, no co on ro... Jak pan ma szkło w dupie?
I nie odpala filmik.
No i
Spadłem ze schodów, proszę pana.
Panie doktorze, a na końcu słoik pęka.
Pozwoli pani, że przedstawię.
I pan doktor ten zapludował dalej.
Kurwa.
Nie.
Głównie, żebyś go
Nie, aż tak to nie.
Zaraz wam coś na memy wyślę.
Może stop. Przynajmniej ja.
A ten nie ma pojęcia.
Patrzycie na memy?
Co, że Daro jest pod tankiem?
No cóż, trzeba czekać na...
No.
Się wyjebałem, no. Nie, no
To overall, czy to jest ostatni?
To jest
Nie,
overall?
overall, to co ja wysłałem.
Ja pierdolę, nie mogę.
Ale healing nie.
Zmieniam tą klasę. Chce ktoś ten item?
Ale,
Ja żartuję.
Ale ona nie jest słaba.
Ale to nie jest, nie jest wid... Przecież sub dużo bije.
Nie jest wina klasy, bo sub dużo robi obrażeń.
Nie pisz już, proszę, bo przykro się.
Akurat.
<laughs>
Jak ja na Holly bym więcej zrobił.
Dobra, kurwa muta zaraz dostaniesz, już nie mów lepiej, no.